Otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze piwnicy w budynku wielorodzinnym na ulicy Młyńskiej czternaście. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia potwierdziliśmy to, co w zgłoszeniu. Dym wydobywający się z, poprzez okienka piwnicy, zadymienie na klatce schodowej. Przed naszym przyjazdem z budynku ewakuowały się dwie osoby. Działania nasze polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, podaniu prądu wody na palące się elementy wyposażenia składowane w piwnicy, w dalszej części ewakuacji pięciu osób, które przebywały w mieszkaniach tego budynku. Osoby te zostały przekazane pod opiekę przybyłemu na miejscu zespołowi pogotowia ratunkowego. Na miejscu działania prowadziły również policja, pogotowie gazowe oraz pogotowie energetyczne. Media zostały wyłączone przed przyjazdem pogotowia energetycznego, pogotowia gazowego. Przybyły na miejsce pracownicy tych, tych wymienionych zespołów, potwierdzili prawidłowe odłączenie mediów w budynku. W piwnicy paliły się elementy drewniane, część mebli, no bliżej nieokreślone elementy. Podejrzewam, zakładam, że były to elementy mieszkańców tego budynku, przedmioty, elementy, które tam przechowywali. Moim zdaniem na chwilę obecną ciężko określić, co było przyczyną pożaru. Na czas działań droga ulica Młyńska była zablokowana. Na miejscu prowadziły działania pięć zastępów Straży Pożarnej, trzy zastępy P S P Dzierżoniów oraz dwa zastępy O S P Bielawa.